No spoko, chociaż ja Ci spróbuję to pokazać na swoim przykładzie, jak ja tego uczyłam Rockiego. No i do tego będziesz po prostu potrzebowała dość sporej ilości smaczków. Tak, jeżeli pies, chodź tutaj, noga. Jeśli idziesz z psem i pies zrobi dobre kilka kroczków przy twojej nodze, no to go nagradzasz i dodajesz komendę na przykład noga, czy co ty tam chcesz. No i jeśli pies noga załapie ci, o co ci chodzi, możesz po prostu podwyżyć sobie rękę tak, żeby już nie sięgał do smaczka. Stop. I zawsze nagradzać. I jeśli pies załapie, o co ci chodzi, to tak naprawdę w sumie już jest git. Stop. I zawsze nagradzasz. <laughs> Ale no jednak wiadomo, to wymaga czasu. Siad. Dziękuję. No a jeśli chodzi o zostawanie, no to wiadomo, przede wszystkim pies musi reagować na swoje imię. No i oczywiście do tego właśnie polecam Ci linkę treningową. No i wiadomo, za każde odejście podchodzisz do pieska, jak wysiedział, no i go nagradzasz, mówiąc na przykład dobry pies zostań, no i o. No i to wiadomo, ćwiczysz powoli, jakby jak najdalej odchodzisz. Jeśli piesek zostanie, no to wiadomo, podchodzisz, dobry pies, no i go nagradzasz. Ja z Rokiem to mam tak wyćwiczone, że w sumie ja mogę naprawdę dość daleko odejść i on po prostu czeka na zawołanie. No i my na przykład przy nodze po prostu możemy chodzić bez smaczków, bez niczego. Stop! Super pies! Tym razem spróbuję odejść dość dalej, żebyście zobaczyli, ile Rocky po prostu potrafi usiedzieć. No i oczywiście raz powtarzam, zostań, no i idę. Nie wiem, czy wy go tam w ogóle widzicie, ale chodź! No i biegnie. No i w sumie to tyle.